Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak w prosty sposób budować współpracę z takimi osobami jak pracownicy, współpracownicy, osoby zatrudnione do pomocy tymczasowo, a także firmy zewnętrzne, czyli na przykład ekipy budowlane. Więc jeżeli jesteś inwestorem w nieruchomości, szukasz takich rozwiązań, to ten odcinek jest dla Ciebie. Nazywam się Filip Kowarski i od lat pomagam inwestorom zarabiać więcej na nieruchomościach. Przede wszystkim dziękuję na samym początku osobom, które zostawiają komentarze, bo to właśnie z komentarzy czerpię inspirację i coraz częściej w ostatnich komentarzach pojawiało się: Filip, w jaki sposób mam współpracować z ekipami, Filip, w jaki sposób mam kogoś zatrudnić do pomocy w moim biznesie inwestowania w nieruchomości, więc postanowiłem nagrać to nagranie i podsumować najważniejsze rzeczy. Jest jeden koncept, który stosowałem przez lata nieświadomie i okazuje się, że ten koncept został nazwany, jest to jednominutowy menadżer. Jak jeden z naszych absolwentów, Przemek, dziękuję Ci Przemku, polecił mi książkę Jednominutowy Menadżer, to na początku jak ją otworzyłem, zobaczyłem, że ma około stu stron, to byłem rozczarowany, ale później zrozumiałem, że w tej książce jest masa, masa konkretnych informacji, które trzeba wdrożyć, trzeba wykorzystać, ale są w prosty sposób podane i dużo rzeczy jest oczywiste. Ale często tak mamy, że pewne rzeczy są oczywiste, zaczynamy to stosować i się zastanawiamy, ok, to tego nie zrobiłem, tego nie robię, tego nie robię, więc mamy pewne luki, które musisz sobie wdrożyć. Tak naprawdę te trzy koncepty to jest jak sprawić, żeby ludzie realizowali zadania, które im wyznaczysz, jak zmotywować ich do pracy, żebyś nie musiał cały czas stać nad nimi i finalnie co zrobić, jak cię nie ma i popełnią jakiś błąd. Jak z tego błędu sprawić, żeby oni pracowali lepiej, a nie, że po prostu z każdym błędem będzie po prostu coraz gorzej. Punkt pierwszy, czyli jak sprawić, aby wiedzieli, czego od nich chcesz. Ja przyznaję się, że przez lata, jak zatrudniałem osoby, które miały kompetencje, to zakładałem, że oni będą wiedzieli, co mają robić. Duży błąd. Okazuje się, że ludzie nie siedzą w twojej głowie, zdziwienie, nie? I nie wiedzą, czego od nich dokładnie chcesz, więc jeżeli nie komunikujesz się z nimi dokładnie, nie mówisz, co mają zrobić, no to nie będą wiedzieli, czego od nich oczekujesz. I tu nazywamy ten koncept jednominutowym ustawianiem celi, czyli dokładnie co mają te osoby zrobić. Najlepiej, jeżeli to są krótkie cele, które jesteśmy w stanie stworzyć w jedną minutę, trzy do sześciu takich celi. Każdy z tych celi powinien mieć kilka zdań opisu, ewentualnie kilka akapitów, nie więcej niż jedna strona A cztery. Muszą być to konkretne cele, które są policzalne, czyli można je w prosty sposób odhaczyć. Co więcej, jeżeli one powinny być skończone w pewnym konkretnym etapie, tak jak z ekipami remontowymi, jest konkretny cel, on musi być oznaczony w czasie, żebyśmy mogli w prosty sposób sprawdzić, czy ten cel w tym czasie został wykonany. I na samym końcu najlepiej, jeżeli rozmawiamy i ustalamy pewne cele, żeby te cele spisała druga osoba, czyli osoba, która będzie to wykonywała, żebyśmy zobaczyli, czy ona to rozumie i ewentualnie nanieśli pewne korekty na to, co ta osoba stworzy. Jednym z przykładów jest zatrudnienie osoby u nas w firmie, która miała pozyskiwać oferty z internetu. Co zrobiliśmy? Po pierwsze, sami najpierw wiedzieliśmy, co chcemy od takiej osoby, co taka osoba musi robić każdego dnia, bo sami przez to przeszliśmy, jakie pytania ma zadawać właścicielom, jakie odpowiedzi ma zanotować, jakie ma ewentualnie wersje wydarzeń, co ma z tym zrobić, Kiedy dany lead się kwalifikuje, kiedy dane mieszkanie się nie kwalifikuje, więc ta osoba dostała mega przejrzyste zasady gry. Ona nie musiała się niczego domyślać, bo my sami najpierw przeszliśmy przez to, co ta osoba ma robić, a dopiero później daliśmy to takiej osobie. I co zrobiliśmy? Wytłumaczyliśmy wszystkie te cele, a później ta osoba musiała powiedzieć nam z powrotem, jakie mamy od niej oczekiwania. Co więcej, ona musiała spisać sobie te oczekiwania na nowo. Dlaczego chcieliśmy, żeby spisała je na nowo? Ponieważ ona była odpowiedzialna, że jeżeli wymyśli coś nowego, coś nowego wpadnie jej do głowy albo jakaś nowa sytuacja, to ona będzie zmieniała plan działania, będzie go trochę doszlifowywała, żeby on był jeszcze lepszy. Idąc tym tropem, wyobraź sobie ekipę remontową, która nie ma konkretnego planu gry. Szczerze, kilka pierwszych remontów, które robiłem, były robione na czuja. Nie miałem konkretnego kosztorysu, konkretnego planu, konkretnych etapów, więc dla mnie to była totalna czarna magia. Jednak zrozumiałem, że jeżeli chcę mieć dobrze zrobiony remont, to ekipa remontowa, nawet jeżeli my nie mamy doświadczenia, powinni wstępnie zrobić nam kosztorys z konkretnymi etapami, które mają kiedy być zrobione. I my na tej bazie możemy porównać jeden kosztorys z drugą ekipą, z trzecią, z czwartą, wyciągnąć jakąś średnią i wiedzieć, czego możemy oczekiwać od ekipy i po prostu sprawdzać to za każdym razem, jak jesteśmy w mieszkaniu. Ok, skoro ta osoba już wie, co ma robić i ty też wiesz, co ona ma robić, to teraz jak ją zmotywować, żeby wykonywała wszystkie czynności z uśmiechem na ustach? Być może wydać się to śmieszne, być może wydać się to straszne. Dla większości osób sposób na motywowanie pracownika lub współpracownika to byłoby poczekać, aż popełni błąd i wtedy go skrytykować albo wytknąć mu ten błąd. Jest jeszcze druga grupa, która mówi, skoro ma jasne cele, to musi się domyślić, czy jest to dobrze zrobione, czy nie, ewentualnie powiem mu albo wytknę mu coś za kilka miesięcy. Teraz cofnij się w czasie do liceum i przypomnij sobie dwa typy nauczycieli. Jedni nauczyciele wręcz zachęcali do popełniania błędów i w momencie, jak zrobiłeś coś dobrze, to mogłeś liczyć na pochwałę i nie bałeś się popełniać tych błędów. Był drugi typ nauczycieli, którzy tylko i wyłącznie czekali, aż popełnisz błąd, nieważne jak dobrze coś umiałeś, to czekali, aż popełnisz błąd i mogą ci to wytknąć. U kogo łatwiej się uczyło, na które lekcje chodziłeś łatwiej, przyjemniej, chętniej i bardziej szczęśliwie? Oczywiście do tego nauczyciela, u którego można było popełniać błędy, ale przede wszystkim u takiego, który cię chwalił. W książce Jednominutowy Menadżer jest ten koncept opisany jako jednominutowa pochwała i powiem Wam, że jestem w szoku, jak dobrze to działa i jak skuteczne to jest. Co było śmieszne w tej książce, że zostało to przyrównane do nauki zwierząt różnych sztuczek. I przypomniałem sobie, że jak uczyłem mojego psa i mojego kota, żeby podskakiwali do smakołyka, to nie zacząłem od tego, że po-, powiesiłem ten smakołyk u samej góry i oni musieli podskoczyć. Kot i pies się nie domyślą. Skąd oni mają wiedzieć, co mają zrobić? Więc musiałem ten smakołyk już tutaj trochę ponad głową powiesić. Złapali. Super, następnym razem trochę wyżej, trochę wyżej, trochę wyżej. I jak się nauczyły i pies, i kot, że trzeba podskoczyć, to mogłem zacząć dodawać pewne elementy. Pies zaczął robić piruety, a kot zaczął wyciągać pazury, więc kota szybko oduczyłem, jednak nie dawałem już tak smaczków, ale pies do dzisiaj umie wszystkie te sztuczki. I teraz jak to wyglądało? Krok po kroku pies dostawał nagrodę.
Czyli nie musiał zrobić czegoś ogromnego, żeby zostać pochwalonym. I jednominutowa pochwała właśnie w ten sposób działa. Czyli ty nie czekasz, aż ktoś zrobi coś ogromnego, tylko na każdym kroku jesteś wokół tej osoby, bo o to chodzi. Musisz sprawdzić, czy ona robi to, co robi, czy wie, co ma robić. Jeżeli zrobi to dobrze, pochwała, pochwała, pochwała. Za każdym razem ma być pochwała, to nie muszą być jakieś elaboraty, dlatego to się nazywa jednominutową pochwałą. Po prostu ma być super, jedno krótkie zdanie. Super to zrobiłeś, naprawdę mi się to podoba. Po pewnym czasie możesz położyć rękę na ramieniu albo po prostu pokazać kciuka, żeby zakotwiczyć właśnie ten gest czy położenie ręki, że jest to coś przyjemnego. Po pewnym czasie osoby wykonujące zadania będą coraz rzadziej spodziewały się od ciebie pochwał, no ale te pochwały jednak od czasu do czasu powinny się pojawić. Czyli na początku naprawdę często, a później stopniowo coraz mniej i przechodzimy tutaj do trzeciego punktu. Tutaj mała dygresja, być może śmiesz się z tego przykładu, gdzie porównuję motywowanie pracowników do nauki zwierząt konkretnych sztuczek, ale przypomnij sobie tę jedną osobę, która zawsze powie Ci komplement, koło której czujesz się dobrze, która zauważy u Ciebie te pozytywne zmiany. To jest właśnie ta osoba, w której chcemy być. W świecie, który przepełniony jest hejtem, krytyką, my chcemy być koło osób, które sprawiają, że czujemy się dobrze, które nas pochwalą, które pochwalą nasz wysiłek i to, że się staramy. I chcemy takie środowisko stworzyć dla naszych współpracowników, pracowników, a nawet firm, z którymi współpracujemy. Bo wszyscy będą tylko krytykowali, a my będziemy jedynymi, którzy pochwalą. I przechodzimy do punktu trzeciego, czyli jak sprawić, żebyśmy nie musieli nad taką osobą wiecznie stać i wiecznie jej prawić komplementów. Taka osoba po pewnym czasie dobrze będzie wiedziała, co ma zrobić, w jaki sposób ma to zrobić. Ona nie oczekuje od ciebie już więcej komplementów. Może od czasu do czasu przypomnienie, jak jest dobrym pracownikiem, świetnie. Ale nie musimy aż tak na to naciskać. Jest jednak moment, w którym coś nie zostanie zrobione tak, jak chciałeś, tak jak miało być zrobione i wiesz, że tą osobę stać na więcej. Dochodzimy tutaj do jednominutowej reprymendy. Jak powinna wyglądać taka jednominutowa reprymenda? Przede wszystkim zaczynam od stwierdzenia faktów, co zostało źle wykonane i nie atakujemy tutaj osoby, tylko stwierdzamy konkretne fakty. Zostało to zrobione niezgodnie z planem, nie na to się umawialiśmy. Po drugie, jak się my poczuliśmy? Rozczarowani, zawiedzeni? Być może oczekiwaliśmy czegoś innego. Po trzecie, cisza. To musi zostać wchłonięte. I po takich trzydziestu sekundach przechodzimy do tej pozytywnej części, czyli mówimy im: zawsze wszystko było wykonane świetnie, więc jestem zdziwiony, że teraz nie było. Wiem, że stać cię na więcej, wiem, że to jest ostatni raz, jak to zrobiłeś, więc do dzieła. Czyli kończymy pozytywnie, że wierzymy w tą osobę, że zawsze ta osoba dobrze to robiła, tylko ten jeden raz się poślizgnęła i chcemy, żeby o tym wiedziała. Przy temacie jednominutowej reprymendy kojarzy mi się te ekipy remontowe. Pierwszy błąd, drugi, trzeci, piąty błąd ekipy i w pewnym momencie się rozstawaliśmy. Nie wiedziałem dlaczego. Dlaczego jest tak, że jeżeli popełnią jeden błąd, to później będzie tylko gorzej. Być może mój plan nie był wystarczająco jasny. Być może niewystarczająco ich chwaliłem za to, co zrobili dobrze. Być może zbyt długo zwlekałem, żeby wypomknąć im pewne błędy.
A na końcu być może powinienem na bieżąco te rzeczy omawiać, czyli stwierdzać, że to jest zrobione źle, nie tak się umawialiśmy, trochę ciszy i na końcu, że zawsze nasza współpraca była genialna, więc wiem, że to się nie powtórzy. Wydaje mi się, że stosując ten motyw, od lat miałbym spokojniejsze remonty, teraz to stosujemy i wiemy, że to po prostu działa i przynosi efekty. Jakbym miał streścić te trzy punkty i dodać jeszcze jedną rzecz, tak, jeżeli kogoś zatrudniasz albo z kimś nowym zaczynasz współpracować, to będzie dla Ciebie to oznaczało więcej pracy. Musisz się na to zgodzić. Jeżeli jednak na samym początku nie przeznaczysz wystarczająco dużo czasu na tą nową osobę, to jakoś to będzie. Ale Tobie nie chodzi o to, żeby jakoś to było, tylko żeby było dokładnie tak, jak chcesz. Więc jeżeli już się decydujesz kogoś zatrudnić, poświęcasz tej sobie czas na zdefiniowanie celów, na pochwały i ewentualnie jak już nauczysz się tego wszystkiego, to ewentualnie wyłapanie błędów, jak tylko się wydarzą. Żeby one nie narastały, tylko żebyśmy na bieżąco, na przykład spotkaniami raz w tygodniu albo co drugi dzień, byli w stanie takie błędy wyłapać. Jeżeli chcesz poczytać więcej o tych konceptach, odsyłam Cię do książki Jednominutowy Menadżer. Przypominam także, że subskrybenci tego kanału dostają materiały dodatkowe. W przypadku tego nagrania dostaniesz podsumowanie tego, o czym dzisiaj mówiłem. Jak odebrać bonus? Wystarczy, że subskrybujesz mój kanał, włącz sobie dzwoneczek, powiadomienia, przejdź na główną część mojego kanału, tam będzie dodatkowe wideo, z którego będziesz mógł wyciągnąć link. Na tym linku właśnie masz dodatkowe materiały dla subskrybentów. Jeżeli podobał Ci się ten materiał wideo, to standardowo daj lajka, subskrybuj i podziel się w komentarzu, na jakie pytania mam odpowiedzieć w kolejnych nagraniach. Cześć!